Bandyci próbują zerwać ubranie nauczycielce na oczach całej szkoły. Wielki błąd. Reakcja nauczycielki doprowadziła wszystkich do łez. Pani Zofia Kowalska zawsze była typem nauczycielki, która wtapiała się w tło w liceum imieniu Adama Mickiewicza. Mając dwadzieścia cztery lata, była na tyle młoda, że niektórzy starsi uczniowie górowali nad jej drobną, metrową sześćdziesiąt wzrostem, a jednocześnie na tyle dojrzała, by budzić szacunek. Tak przynajmniej myślała. Jej cicha postawa i łagodny głos sprawiały, że wydawała się łatwym celem dla niewłaściwych uczniów. Nikt z nich nie wiedział, że pod skromnymi kardiganami i powiewnymi spódnicami kryje się zdyscyplinowane ciało posiadaczki trzeciego dana w judo, trenującej od dziecka pod okiem ojca, byłego oficera Wojska Polskiego. Zofia podjęła pracę jako nauczycielka na zastępstwo w liceum imienia Mickiewicza w połowie semestru, mając nadzieję zdobyć doświadczenie przed ubieganiem się o stałe stanowisko. Szkoła miała opinię trudnej, położonej w dzielnicy, gdzie wielu uczniów pochodziło z rozbitych rodzin i nosiło w sobie urazę. Ostrzegano ją przed niektórymi uczniami, ale Zofia wierzyła, że cierpliwość i zrozumienie mogą dotrzeć do każdego. Pierwsze kilka tygodni minęło stosunkowo spokojnie. Uczyła literatury polskiej na różnych poziomach, zawsze mówiąc łagodnym tonem i dając uczniom kredyt zaufania. Niektórzy nauczyciele szeptali, że jest zbyt miękka, że nie wytrzyma, ale Zofia była zdeterminowana, by udowodnić, że życzliwość może być potężniejsza niż zastraszanie. Kłopoty zaczęły się na piątej lekcji, gdzie spotkała trzech uczniów, którzy zdawali się czerpać przyjemność z testowania granic. Przywódcą był Kuba Nowak, postawny siedemnastolatek, który dwa razy powtarzał klasę i wykorzystywał swój wzrost do zastraszania zarówno uczniów, jak i nauczycieli. Jego piaskowe włosy zawsze były potargane, a ubrania luźno wisiały na jego dużej sylwetce. Obok niego siedział Marcin Wiśniewski, żylasty chłopak z szybkimi rękami i jeszcze szybszym językiem, znany z okrutnych żartów i kawałów. Trzecim członkiem ich grupy był Tomek Jankowski, który nie był tak naturalnie złośliwy jak pozostali, ale podążał za ich przykładem, aby samemu nie stać się ich celem. Zaczęło się niewinnie. Kuba celowo upuszczał książki, gdy Zofia tłumaczyła lekcję, powodując głośny huk, który zakłócał zajęcia. Marcin robił uszczypliwe komentarze pod nosem, na tyle głośno, by inni słyszeli, ale na tyle cicho, że Zofia nie mogła być pewna, co powiedział.
Tomek śmiał się razem z nimi, zachęcając ich swoimi reakcjami. Pierwszym odruchem Zofii było spokojne zajęcie się tym zachowaniem. Kuba, czy mógłbyś uważać na swoje rzeczy? Mówiła łagodnie. Marcin, czy masz pytanie dotyczące zadania? Ale jej delikatne podejście zdawało się tylko ośmielać ich. Incydenty stopniowo eskalowały. Kuba zaczął spóźniać się na lekcje, składając przesadne przeprosiny, które były wyraźnie szydercze. Przepraszam, pani Kowalska, pomagałem staruszce przejść przez ulicę, mówił z uśmieszkiem, wywołując falę śmiechu w klasie. Marcin zaczął otwarcie pisać es em esy podczas lekcji, trzymając telefon na tyle wysoko, by Zofia widziała, że ją całkowicie ignoruje. Kiedy grzecznie prosiła go, żeby go schował, odpowiadał z udawanym zdziwieniem: jaki telefon? Nie widzę żadnego telefonu. Inni uczniowie zaczęli zauważać ten schemat. Niektórym nie podobało się zachowanie trio, ale większość po prostu obserwowała z obojętnym zainteresowaniem widzów na zawodach sportowych. Chcieli zobaczyć, jak daleko to zajdzie, jak długo cicha nauczycielka zniesie to traktowanie, zanim pęknie lub całkowicie się podda. Zofia zaczęła bać się piątej lekcji. Spędzała przerwę obiadową w toalecie, patrząc na siebie w lustrze, zastanawiając się, czy nadaje się do nauczania. Racjonalna część jej umysłu wiedziała, że powinna zgłosić zachowanie uczniów dyrekcji, ale wiedziała też, że prawdopodobnie pogorszy to sytuację. Uczniowie tacy jak Kuba Nowak przeszli przez system dyscyplinarny niezliczoną ilość razy. Kilka dni zawieszenia dałoby mu tylko czas na zaplanowanie bardziej wyszukanych intryg. To, czego dręczyciele Zofii nie rozumieli, to fakt, że jej powściągliwość wynikała nie ze słabości, ale z zasad. Jej ojciec wpajał jej od najmłodszych lat, że umiejętności fizyczne powinny być używane tylko w prawdziwej samoobronie. Twoje ciało jest bronią, mówił jej podczas niezliczonych sesji treningowych. Broń wyciąga się tylko wtedy, gdy nie ma innego wyjścia. Tak głęboko przyswoiła sobie te lekcje, że nawet teraz, w obliczu codziennych upokorzeń, nadal szukała pokojowych rozwiązań. Punktem zwrotnym okazało się środowe popołudnie pod koniec marca. Zofia pracowała w liceum imienia Mickiewicza od sześciu tygodni, a grupa Kuby z każdym dniem stawała się coraz śmielsza. Przeszli od zakłócania zajęć do aktywnego podważania jej autorytetu, kwestionowania jej wiedzy na temat materiału i żartowania z jej wyglądu.
Inni uczniowie zaczęli się dołączać, wyczuwając, że Zofia jest łatwym celem. Tego dnia Zofia miała na sobie kremową bluzkę i granatową spódnicę do kolan. Profesjonalny strój, który, jak miała nadzieję, pomoże jej zyskać większy szacunek. Została do późna poprzedniej nocy, przygotowując angażującą lekcję o Romeo i Julii, wraz z materiałami pomocniczymi i pytaniami do dyskusji, które, jak myślała, mogą zainteresować nawet Kubę. Lekcja zaczęła się dość normalnie. Zofia rozdała materiały i zaczęła wyjaśniać tematykę sztuki, ale widziała, że Kuba, Marcin i Tomek szepczą coś między sobą w tylnym rogu. Ich mowa ciała sugerowała, że coś planują, a Zofia poczuła, jak ściska jej się żołądek z niepokoju. Koncepcja losu kontra wolnej woli jest centralna dla twórczości Szekspira, wyjaśniała Zofia, starając się emanować pewnością siebie, której nie czuła. Romeo i Julia wierzyli, że są sobie przeznaczeni, ale ich wybory ostatecznie doprowadziły do tragedii. Trochę tak, jakby pani była skazana na bycie najgorszą nauczycielką w historii, powiedział Marcin, nie siląc się tym razem na ściszenie głosu. Kilku uczniów zachichotało, a Zofia poczuła, jak krew uderza jej do policzków. Marcin, to jest nieodpowiednie, powiedziała stanowczo. Proszę zachować swoje komentarze na część dyskusyjną. Och, przepraszam, odpowiedział Marcin z udawaną szczerością. Nie wiedziałem, że musimy czekać na pozwolenie, żeby mieć opinię. Kuba oparł się na krześle, balansując na dwóch nogach. No tak, pani Kowalska, czy to nie ma być Polska? Kraj wolności i tak dalej? Zofia wzięła głęboki oddech, starając się zachować spokój. Wolność słowa nie oznacza wolności od konsekwencji, Kuba, i proszę postawić krzesło, zanim pan spadnie. Jakie konsekwencje? Zapytał Kuba, opuszczając krzesło z głośnym hukiem. Da mi pani szlaban? O nie, tak się boję. W klasie zapanowała teraz całkowita cisza. Dwudziestu ośmiu uczniów obserwowało wymianę zdań z zapartym tchem, wyczuwając, że zaraz wydarzy się coś ważnego. Zofia czuła na sobie ich zbiorowe spojrzenie, czekające, jak zareaguje na to otwarte wyzwanie jej autorytetu. Skupmy się na lekcji, powiedziała Zofia. Jej głos był lekko napięty. Szekspir próbował nam pokazać, że... Szekspir próbował nam pokazać, że niektórzy rodzą się przegrani, przerwał Tomek, znajdując swój głos jako część grupy. Jak Julia i jak niektórzy nauczyciele, których znamy.
Komentarz uderzył Zofię jak fizyczny cios. Wcześniej już ją wyzywano, ale coś w tonie Tomka, w jego zwykłym okrucieństwie, sprawiło, że jej ręce lekko zadrżały, gdy trzymała plan lekcji. Dość tego, powiedziała, ale jej głos wyszedł ciszej niż zamierzała. Kuba wstał powoli, a jego znaczny wzrost sprawił, że górował nad siedzącymi wokół niego uczniami. Wie pani co, pani Kowalska? Nie sądzę, żeby pani nadawała się do tej pracy. Może powinna pani znaleźć coś bardziej odpowiedniego do swoich talentów. Zaczął iść w kierunku przodu klasy, a Zofia instynktownie cofnęła się o krok. Ten ruch sprawił, że wyglądała słabo i natychmiast tego pożałowała, ale Kuba już wykorzystywał jej odwrót. Widzicie wszyscy? Ona się mnie boi. Jak ktoś, kto boi się ucznia, ma nas czegoś nauczyć. Marcin i Tomek również wstali z miejsc, flankując Kubę, gdy zbliżał się do biurka Zofii. Reszta klasy obserwowała w osłupiałej ciszy. Niektórzy wyglądali na podekscytowanych dramatem, inni wydawali się szczerze zaniepokojeni. Usiądźcie wszyscy, powiedziała Zofia, starając się wnieść autorytet do swojego głosu. Natychmiast wróćcie na swoje miejsca. A co? Zapytał Kuba, stojąc teraz bezpośrednio przed jej biurkiem. Zadzwoni pani do dyrektora? Da nam pani szlaban? Niech pani się z tym pogodzi, tutaj nie ma pani żadnej władzy. To, co stało się później, rozegrało się w zwolnionym tempie. Kuba sięgnął przez biurko Zofii, rzekomo po to, by wziąć jej plan lekcji, ale jego ramię przesunęło się po jej piersi w sposób, który był wyraźnie zamierzony. Zofia ponownie cofnęła się, wpadając na tablicę za sobą. Ups, powiedział Kuba z uśmiechem. Przepraszam za to. Może gdyby pani ubierała się bardziej odpowiednio, takie wypadki by się nie zdarzały. Marcin głośno się roześmiał. No tak, pani Kowalska. Może powinna pani nosić coś, co zakrywa więcej. To jest szkoła, a nie klub nocny. Serce Zofii waliło teraz jak młotem. Adrenalina zalała jej organizm. Czuła, jak włącza się trening jej ojca. Sposób, w jaki jej ciężar automatycznie przesunął się na palce stóp. Sposób, w jaki jej oddech stał się głębszy i bardziej ustabilizowany. Ale walczyła z tymi instynktami, wciąż mając nadzieję na deeskalację sytuacji. Proszę wrócić na swoje miejsca, powtórzyła, ale Kuba już sięgał po nią ponownie. Tym razem jego intencje były jednoznaczne.
Jego duża dłoń chwyciła materiał jej bluzki w pobliżu ramienia, rzekomo po to, by odsunąć ją z drogi, aby mógł sięgnąć po coś na jej biurku. Ale gdy pociągnął, Zofia usłyszała, jak delikatny materiał zaczyna się rozrywać. Kuba, przestań! Powiedziała ostro, chwytając go za nadgarstek, aby zapobiec dalszym uszkodzeniom jej ubrania. Nie dotykaj mnie! Krzyknął Kuba, szarpiąc ręką i powodując większe rozdarcie w bluzce Zofii. Ona mnie złapała, wszyscy to widzieli. Marcin szybko poparł wersję swojego przyjaciela. No tak, ona go totalnie złapała, to jest napaść. Inni uczniowie zaczęli mamrotać, niektórzy popierali wersję Kuby, inni wyglądali na niepewnych co do tego, co właściwie widzieli. W chaosie Tomek zbliżył się do drugiej strony Zofii i nagle zdała sobie sprawę, że jest otoczona. Chcesz łapać uczniów? Powiedział Kuba, a jego głos nabrał bardziej groźnego tonu. Zobaczmy, jak ci się podoba, jak cię łapią. Sięgnął po jej bluzkę ponownie, tym razem z wyraźnym zamiarem dalszego jej rozerwania. Zofia odwróciła się, ale Tomek był tam, aby zablokować jej drogę ucieczki. Marcin przesunął się na jej drugą stronę i nagle Zofia znalazła się uwięziona między trzema chłopcami, z których wszyscy byli więksi i silniejsi od jej drobnej sylwetki. Może powinniśmy pomóc jej w zakupie nowych ubrań, zasugerował Marcin z okrutnym śmiechem. Skoro najwyraźniej nie wie, jak się ubrać. Dłoń Kuby ponownie zacisnęła się na materiale jej bluzki i tym razem pociągnął tak mocno, że guziki rozsypały się po podłodze w klasie. Zofia usłyszała, jak kilka dziewcząt wzdycha i zobaczyła, jak inni uczniowie wyciągają telefony, aby nagrać to, co się dzieje. Przestańcie, rozkazała Zofia, ale jej głos został zagłuszony przez śmiech chłopców i podekscytowane rozmowy uczniów, którzy myśleli, że są świadkami ostatecznego upokorzenia swojej nauczycielki na zastępstwie. Tomek złapał brzeg jej spódnicy, podciągając ją do góry, podczas gdy Kuba kontynuował rozrywanie jej bluzki. Marcin nagrywał wszystko na swoim telefonie, komentując jak komentator sportowy: i Kowalska pada, tłum szaleje. Właśnie w tym momencie, stojąc przed swoją klasą z ubraniami zrywanymi z jej ciała, podczas gdy nastolatki śmiały się i nagrywały jej upokorzenie, Zofia w końcu osiągnęła punkt krytyczny. Ostrożna kontrola, którą utrzymywała przez sześć tygodni, rozpadła się jak szkło, a dwadzieścia lat treningu sztuk walki wypłynęło na powierzchnię. Transformacja była natychmiastowa i całkowita. Postawa Zofii zmieniła się jako pierwsza, jej kręgosłup wyprostował się, a ramiona ustawiły się w taki sposób, że nagle wydawała się wyższa i bardziej imponująca.
Jej oddech stał się kontrolowany i rozważny, a kiedy spojrzała na Kubę, jej oczy zawierały coś, co sprawiło, że nieświadomie poluzował uścisk na jej rozdartej bluzce. „Puść mnie”, powiedziała, a jej głos niósł cichy autorytet, który przeciął hałas w klasie jak ostrze. Kuba, zaskoczony zmianą w jej zachowaniu, zawahał się tylko na chwilę. Ta chwila była wszystkim, czego potrzebowała Zofia. Jej prawa ręka wystrzeliła w błyskawicznym uderzeniu, które trafiło Kubę w splot słoneczny, zginając go w pół i wysyłając go chwiejnym krokiem do tyłu w biurko. Zanim Marcin zdążył zareagować, lewy łokieć Zofii znalazł jego żebra z chirurgiczną precyzją, powodując, że upuścił telefon i zaczął łapać powietrze. Tomek, widząc, że jego przyjaciele nagle stali się niezdolni do walki, próbował złapać Zofię od tyłu, ale ona odsunęła się na bok z płynną gracją i wykorzystała jego własny pęd, aby wysłać go na ścianę klasy. Cała sekwencja trwała mniej niż pięć sekund, ale efekt był elektryzujący. Dwudziestu ośmiu uczniów siedziało w osłupiałej ciszy, z otwartymi ustami, przetwarzając to, co właśnie zobaczyli. Cicha, łagodna nauczycielka na zastępstwie właśnie pokonała trzech najbardziej znanych szkolnych bandytów ruchami tak szybkimi i precyzyjnymi, że wydawały się niemal choreograficzne. Kuba z trudem podniósł się na nogi, jego twarz była czerwona z zakłopotania i dezorientacji. „Co to do cholery było?” wysapał, wciąż trzymając się za brzuch. Zofia stała na środku klasy. Jej rozerwana bluzka zwisała, ale jej postawa emanowała pewnością siebie i kontrolą. Kiedy mówiła, jej głos był spokojny i stabilny, niosąc się z łatwością w każdy kąt pokoju. To była samoobrona, powiedziała po prostu. I bardzo mała demonstracja tego, co się dzieje, gdy mylicie życzliwość ze słabością. Marcin wciąż był pochylony, próbując złapać oddech. Nie wolno pani bić uczniów, zostanie pani zwolniona. Zofia odwróciła się do niego, a coś w jej wyrazie twarzy sprawiło, że cofnął się mimowolnie o krok. Masz absolutną rację, Marcin. Nauczyciele nie powinni bić uczniów. Ale wy nie zachowujecie się teraz jak uczniowie. Zachowujecie się jak drapieżniki, a z drapieżnikami postępuje się odpowiednio. Spokojnie podeszła do swojego biurka, wyjęła z torby kardigan i założyła go, aby zakryć rozerwaną bluzkę. Jej ruchy były rozważne i kontrolowane, a każdy uczeń w pokoju obserwował ją z nowo odkrytym szacunkiem i niemałym strachem.
Teraz, kontynuowała Zofia, a jej głos powrócił do zwykłego, łagodnego tonu, mamy wybór. Możemy udawać, że ten incydent nigdy się nie wydarzył, a wy trzej możecie zacząć traktować mnie i waszych kolegów z klasy z szacunkiem, na jaki zasługują istoty ludzkie. Albo możemy zadzwonić do dyrektora, pokazać mu nagranie wideo, które jestem pewna kilku z was nagrało i porozmawiać o tym, jak trzech uczniów próbowało napaści seksualnej na swoją nauczycielkę. W klasie zapanowała całkowita cisza. Kuba, Marcin i Tomek spojrzeli na siebie niepewnie, wyraźnie nie wiedząc, jak zareagować na tę nową dynamikę. Myślę, że doszło do nieporozumienia, powiedział Kuba ostrożnie, a jego wcześniejsza brawura całkowicie wyparowała. My tylko żartowaliśmy. Nic złego nie mieliśmy na myśli. Zofia przyglądała mu się przez dłuższą chwilę. Rozumiem. Więc kiedy zerwaliście ze mnie ubranie na oczach całej klasy, to tylko żartowaliście. Kiedy mnie złapaliście i próbowaliście mnie upokorzyć, to był wasz pomysł na zabawę? Nie, to znaczy nie próbowaliśmy, jąkał się Kuba, rozpaczliwie szukając wsparcia u swoich przyjaciół. Ale Marcin i Tomek skupili się na własnych problemach. Obaj wciąż odczuwali skutki precyzyjnych uderzeń Zofii i obaj otrzymali bardzo jasny komunikat o tym, co się stanie, jeśli będą kontynuować swoje agresywne zachowanie. Chcę, żeby coś było bardzo jasne, powiedziała Zofia, zwracając się teraz do całej klasy. Przyszłam do tej szkoły, mając nadzieję nauczyć was literatury, krytycznego myślenia, potęgi słów i idei. Wierzyłam, że jeśli będę was traktować z szacunkiem i życzliwością, wy okażecie mi tę samą uprzejmość. Byłam naiwna. Powoli chodziła po klasie, mówiąc i nawiązując kontakt wzrokowy z różnymi uczniami. Niektórzy z was czekali tygodniami, żeby zobaczyć, jak przegrywam, jak się załamuję lub uciekam z płaczem. Chcieliście zobaczyć, jak słaba, mała nauczycielka zostaje postawiona na swoim miejscu. Cóż, gratulacje, spełniliście swoje życzenie. Słabej, małej nauczycielki już nie ma. Zofia zatrzymała się bezpośrednio przed biurkiem Kuby. To, co teraz widzicie, to to, kim naprawdę jestem. Trenuję sztuki walki od czwartego roku życia. Startowałam w krajowych turniejach. Uczyłam samoobrony policjantów. Zdecydowałam się nie używać tych umiejętności, ponieważ wierzę w dawanie ludziom kredytu zaufania. Wierzę w drugie szanse. Wierzę w traktowanie ludzi z godnością.
Jej głos stał się nieco twardszy. Ale wierzę również w ochronę siebie i innych przed ludźmi, którzy mylą życzliwość ze słabością. Więc oto co się stanie. Kuba, Marcin, Tomek, przeprosicie mnie i waszych kolegów z klasy za zakłócanie środowiska uczenia się. Obiecacie, że tego rodzaju zachowanie nigdy się nie powtórzy. A potem będziemy kontynuować naszą lekcję o Romeo i Julii. Kuba rozejrzał się po klasie, wyraźnie licząc na wsparcie ze strony rówieśników. Ale inni uczniowie patrzyli na niego z mieszaniną zakłopotania i dezaprobaty. Dynamika zmieniła się całkowicie. Zamiast widzieć w nim potężnego buntownika sprzeciwiającego się władzy, teraz widzieli w nim bandytę, który został słusznie pokonany. Przepraszam, wymamrotał Kuba, nie patrząc Zofii w oczy. Głośniej, proszę, powiedziała spokojnie Zofia. I patrz na mnie, kiedy mówisz. Kuba podniósł głowę, a Zofia mogła zobaczyć upokorzenie w jego wyrazie twarzy. Przepraszam, pani Kowalska. Przesadziłem. Za co dokładnie przepraszasz? Przepraszam za... za brak szacunku dla pani i za złapanie pani i za rozerwanie pani ubrań. Każde słowo zdawało się kosztować go ogromny wysiłek. I... Kuba wyglądał na zdezorientowanego. I obiecuję, że to się nie powtórzy? Zgadza się, Marcin? Marcin wyprostował się, a jego wcześniejsza pewność siebie całkowicie zniknęła. Ja też przepraszam, pani Kowalska. Źle zrobiłem, nagrywając panią i żartując. To się nie powtórzy. Tomek? Przepraszam, powiedział szybko Tomek. Nie powinienem był pani łapać ani iść z nimi. Naprawdę przepraszam. Zofia powoli skinęła głową. Przeprosiny przyjęte. Teraz porozmawiajmy o tym, czego się dzisiaj nauczyliśmy. I nie mówię o Szekspirze. Wróciła naprzód klasy, a jej obecność teraz przyciągała całą uwagę. Nauczyliśmy się, że czyny mają konsekwencje. Nauczyliśmy się, że traktowanie ludzi z okrucieństwem i brakiem szacunku ostatecznie przyniesie odwrotny skutek. Nauczyliśmy się, że nigdy tak naprawdę nie wiesz, do czego ktoś jest zdolny, dopóki nie popchniesz go za daleko. Uczennica o imieniu Emilia nieśmiało podniosła rękę. Pani Kowalska? Gdzie pani nauczyła się tak walczyć? Zofia uśmiechnęła się i po raz pierwszy od tygodni był to szczery wyraz radości, a nie wymuszona uprzejmość. Mój ojciec mnie nauczył. Zawsze mówił, że najsilniejsi ludzie są często najłagodniejsi, ponieważ nie muszą niczego udowadniać. Mogą sobie pozwolić na bycie miłymi, ponieważ się nie boją.
Ale pani się bała, zauważył inny uczeń Dawid. Mogliśmy to wyczuć. Zofia skinęła głową. Masz absolutną rację, Dawidzie. Bałam się. Bałam się utraty kontroli. Bałam się zranienia kogoś. Bałam się stać się osobą, która używa przemocy do rozwiązywania problemów. Ale bałam się też was zawieść, was wszystkich. Chciałam być nauczycielką, która może dotrzeć do każdego, która może stworzyć bezpieczną przestrzeń do nauki i rozwoju. Wskazała na Kubę, Marcina i Tomka, którzy teraz siedzieli cicho na swoich miejscach. Ci trzej wystawili tę filozofię na próbę. Zmusili mnie do wyboru między zachowaniem moich zasad a ochroną mojej godności. Dziś nauczyłam się, że czasami ochrona swojej godności jest częścią zachowania swoich zasad. Zadzwonił dzwonek, sygnalizując koniec piątej lekcji, ale żaden uczeń się nie poruszył. Wszyscy byli zahipnotyzowani tą odmienioną wersją swojej nauczycielki na zastępstwie, chcąc usłyszeć, co powie dalej. Zanim pójdziecie, powiedziała Zofia, chcę, żebyście się nad czymś zastanowili. Ilu z was obserwowało to, co się działo i nic nie zrobiło? Ilu z was śmiało się razem z nimi, ponieważ było to łatwiejsze niż opowiedzenie się za tym, co słuszne? Ilu z was wyciągnęło telefony, żeby nagrać czyjeś upokorzenie, zamiast próbować pomóc? W klasie znowu zapanowała cisza, ale tym razem była to cisza prawdziwej refleksji, a nie szoku. Nie obwiniam was za to, kontynuowała Zofia. Jesteście nastolatkami. Wciąż zastanawiacie się, kim chcecie być i za czym się opowiadacie. Ale mam nadzieję, że dzisiaj pokazano wam, że milczenie w obliczu okrucieństwa czyni was współwinnymi tego okrucieństwa. Mam nadzieję, że pokazano wam, że opowiadanie się za innymi i za sobą jest zawsze właściwym wyborem, nawet jeśli jest to trudne. Uczniowie zaczęli pakować swoje rzeczy, ale ich ruchy były powolne i przemyślane. Wielu z nich patrzyło na Zofię z wyrazem szacunku i podziwu, który był całkowicie nieobecny przed konfrontacją. Gdy Kuba przechodził obok jej biurka wychodząc, zatrzymał się i powiedział cicho. Pani Kowalska, chciałem pani podziękować. Podziękować mi za co? Za to, że pani się nie poddała. I za to, że pani mi pokazała, że bycie silnym nie oznacza ranienia ludzi, którzy nie mogą się bronić. Oznacza ochronę ludzi, którzy nie mogą się chronić. Zofia uśmiechnęła się. Co zamierzasz zrobić z tą wiedzą?
Będę lepszy, powiedział po prostu Kuba. Będę osobą, która opowiada się za innymi, zamiast się nad nimi znęcać. Gdy Zofia pakowała swoją klasę na lato, zastanawiała się nad lekcjami, których nauczyła się podczas pobytu w liceum imienia Mickiewicza. Odkryła, że prawdziwa siła nie polega na nigdy nieużywaniu siły. Polega na wiedzy, kiedy siła jest konieczna i na odwadze, by działać, gdy nadejdzie ten moment. Nauczyła się, że życzliwość bez granic jest często mylona ze słabością, ale że granice egzekwowane z współczuciem mogą w rzeczywistości stworzyć przestrzeń dla prawdziwej życzliwości. Co najważniejsze, nauczyła się, że bycie autentycznym, bycie w pełni i całkowicie sobą jest jedynym sposobem na zdobycie prawdziwego szacunku i stworzenie znaczących więzi z uczniami. Cicha, łagodna nauczycielka, która weszła do liceum imienia Mickiewicza w lutym, zniknęła, zastąpiona przez kogoś, kto wciąż był cichy i łagodny, ale także pewny siebie, silny i nie bał się bronić siebie i innych, gdy było to konieczne. Historia tego, co wydarzyło się w sali dwieście trzydzieści siedem tego marcowego popołudnia, stała się legendą w liceum imienia Mickiewicza, przekazywaną z klasy do klasy jako przypomnienie, że nigdy tak naprawdę nie wiesz, do czego ktoś jest zdolny, dopóki nie popchniesz go za daleko. Ale bardziej niż to stała się lekcją o sile opowiadania się za sobą, o znaczeniu traktowania innych z szacunkiem i o odwadze, jaką trzeba mieć, by być autentycznym w świecie, który często nagradza konformizm i karze indywidualność. Zofia Kowalska przyszła do liceum imienia Mickiewicza, mając nadzieję nauczyć swoich uczniów literatury. Zamiast tego nauczyła ich czegoś o wiele cenniejszego, że prawdziwa siła nie pochodzi z dominowania nad innymi, ale z odwagi, by być sobą, bronić swoich zasad i chronić tych, którzy nie mogą się chronić. A w tym procesie sama nauczyła się tych samych lekcji.